Hej! To ja, Wiola Foco. Dzisiaj chcę wam pokazać moje nowe rzeczy, które zrobiłam. To zrobiłam w mojej szkole, jakby co? I w ogóle. Więc moim pierwszym mebelkiem jest... Why, um, to jest... Może zacznijmy od, od mebel, mebelków. Z pierwszym mebelek jest łóżko. Takie łóżko zrobiłam, tutaj był taka kartka, była ta, takie tu i takie zrobiłam, takie są nóżki. Używałam kleju do tego i w ogóle jest taki, widać, jest taki jakby przezroczysty. Jest ładny. <clears throat> I w ogóle. Teraz do rzeczy. Teraz rzecz. Jeden rzecz jest, to jest moja rzecz. To są poduszki do łóżka. Tak wygląda. Um, w ogóle to jest... Um, wzięłam takie, takie, to jest jak, jak wata i w ogóle wzięłam taki drugi pompon, taki pompon i tak o. Dobra, następna rzecz, następny mebel. Nie mam już mebelków, tylko rzeczy, więc rzeczy. To następna rzecz jest... Są takie. Wiem, zdziwicie się, ale to jest pierwszy raz, który mam takie coś. Dziwicie się, bo to jest jak prawdziwe. I są drewniane. I są ładne. Miałam jeszcze jeden, ale moja koleżanka mi, mi um, ukradła. I w ogóle. Ona jest z innej klasy, jak, jakby co. Jest złodziejką. <laughs> No dobra. Um, to jest następny, to, następna rzecz to jest tablet, taki ma srebrne. Tu. Tak. Następna rzecz to jest telefonik, który mi właśnie tu. Telefon jest taki, o. Ładny tutaj. Tak, tak się zmniejsza. Chodźcie, zm- czekajcie. Zmniejsza. Robi się większe, zmniejsza, robi się większe. Czy robi się mniejsze i zwiększa. Robi się mniejsze i zwiększa. I mam telefon taki. Tyn, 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 Um, chyba jeszcze mebelków mam. Czekajcie. Albo nie, nie mam chyba już. Chyba. Czy jeszcze miałam? Piłam. Aha, miałam też ubranko, ale mnie wkurzyło. To były takie korale. Takie czerwone. Mnie wkurzyło, bo nie mogłam założyć, ale w ogóle. Wiecie. Tak wygląda. Czerwony. Więc mam taki pokój teraz. Jeśli mam iść na spacer, potem będę nagrywała Minecrafta. Będę grała. I jakby co, w Minecrafcie. Będę nagrywała Minecraft tylko w weekendach. Dobra. O, i chcę wam pokazać, jak ja zrobiłam, przerobiłam mój notes. Tak o. <laughs> Wiem, jest śmieszny, takie ma oczka i takie, tutaj pisze keep calm and talk to notes. A tutaj tak jest. I'm notes. Tak wygląda. A tu mam Dear Notes, this day was, was bad wrong. Because I was, this was my fourth one to get prize. Nie rozumiecie, o co chodzi. Mam medale takie. Wiecie, co to znaczy. To jest głupie. Notice I have I have to do something for tomorrow, so I'm doing it. Dobra. Takie zakończenie. Jeśli wam się podobało, łapki w górę. Jeśli wam się nie podobało, łapki w dół. Ale na, na pewno łapki w górę. Więc pa!